Jep. Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wyłącz tego kurwa Skype'a, rozłącz się. Czekaj, muszę rozłączyć cię w telefonie. Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rico, a dzisiaj ze mną jest... O, rozłączyło go, właśnie. No to już go chyba nie ma. Co się dzieje? Czekaj, WTF. Ej, nic się nie dzieje. Spoko. O. Dobra. Idziemy. Jesteś? Już?
Jesteś?
Czy cię rozłączyło? No jestem, ja jestem, a ty? A, rozłączyło go z powrotem. To widzę, że ja sobie dzisiaj pogram sam. Wyjątkowo. Dobra, i znowu go rozłączyło. Na pewno teraz go już nie ma. Jesteś?
No jestem, ale chcę wypierdala co chwilę mnie, nie wiem dlaczego.
<laughs> Zjebane to jest, kurwa.
No już 10%.
No ale dla mnie, u mnie stoisz na tym, na spawnie. To już będziesz mógł sobie potem zobaczyć.
No wiem, bo... Zajebiście. <laughs>
Kurwa. Dobra, spierdalamy. Dobra, pierwsza śmierć, pierwsza krew.
O, czekaj. Załadowałem się.
Pierwsza krew. <laughs> O, dobra, przywitałeś się z widzami? Czy nie przywitałeś się jeszcze z moimi widzami?
Jeszcze z innymi. No siemano.
No to...
Pozdrawiam wszystkich i oczywiście zapraszam do mnie.
On nie ma kanału. Nie ma kanału. Nie, nie szukajcie go. Nie ma kanału. Nie, tak serio to ma.
Koło domu.
<laughs>
Dobra, lecimy. Kim ty w końcu grasz? A.
Korkim. Tak ładnie mi się wylosowało, że Korkim gram.
O.
A pan tu czego? Obok mnie stoi.
Co, chciałbyś, żebym cię pozdrowił, tak? Na odcinku? Chciałbyś. Dobra, pozdrawiam mojego brata. Jak on tam ma? Krwawy kartofel? Krwawy ziemnior.
Krwawy ziemnior? O.
Tak, jak ty masz? Lord Vader. No, z twarzy faktycznie jak Lord Vader wygląda. No niestety wszystko się dziedziczy po rodzinie, nie? Chyba, że tak. Chyba, że tym razem nie nagram obrazu i wyjdzie ładnie. Ale mam nadzieję, że się nagra. Jestem bardzo dobrej myśli. <laughs>
O, mojego przysmażyłeś. A nie, to nie ty.
Nie, ja to jestem, wiesz, ekstremistycznie podchodzę tutaj do tej gry.
Czekaj, sekundkę, wrócę teraz.
O, ale coś cię trzepło. Jep. Nie, to był zły pomysł. Zginąłem z powrotem.
Jestem.
Ja też. Zawyżam staty w tej grze.
No właśnie widzę.
Ale jest dobrze. Czyli co ja muszę zrobić? Muszę coś kupić. Mam na tyle hajsu z YouTube'a, że wiesz, muszę coś kupić. Ale coś jest nie tak, bo mi się chyba nie nagrywa. A jak najwyżej to od ciebie sobie dźwięk skopiuję i tyle.
No najwyżej.
Znaczy dźwięk nie to obraz, bo dźwięk to mam. Dźwięk to mi się na pewno nagrywa. Chyba.
Chyba.
Nie no, muszę drugi monitor obczaić. No jakby ktoś wchodził na... Jakby ktoś oglądał moje filmy, to jestem skłonny kupić sobie drugi monitor za...
Nie no, najwyżej ogarniemy to jeszcze kiedyś. Jeszcze raz, no.
Znaczy o to chodzi, że wiesz, że tak inne materiały, bo tak to frapsem wszystko nagrywać to jest porażka.
No.
Bo fraps to wiesz, bez kompresji, bez niczego i filmy zajmują bajońskie, nie, jak to się, ogromne wielkości, więc jakby zbytnio się to nie opłaca, bo...
Gdzie tam się wbiłeś?
Nie, nie, <laughs> nie.
Jolo.
Dobra, ult się załadował, teraz ciśniemy.
No.
O, i mogę lecieć. Mam trochę...
Widzę. Polacy są też na czacie, z nami w grze.
O, pozdrawiamy.
Trzech obecnych.
Antonio 9, Antonio 94.
Teraz pora na reklamowanie mojego kanału.
No.
Jak to ja miałem ten kanał?
O, szamał mnie.
O, U, T, U, B, O, U, B,
Ej, wiesz, co, nie chcą cię reportować?
bez. Co?
Chcą cię reportować.
Za co? <laughs> Jak zwykle po prostu.
<laughs>
U, E, O, U. Dobra, pokażę na odcinku. Spierdalać. Spoko. Ja się nie czaję się z jakimiś po prostu jakimiś pogróżkami. Od razu wciskam po prostu, żeby zdechli. Spłoń, spłoń, suko. Kurwa. Będziesz kurwa mnie reportował. Zginiesz marnie, kurwa.
O, tu widzę Brand jest.
Sry? No patrz kurwa, patrz jak ładnie odszczekał.
Oła. To akurat to nie ten.
Pojawi się na tym. Będzie wszystko dokumentowane, jak mnie ten próbują mnie wywalić. Ja im załatwię, kurwa. Zero po prostu dostępu do Lola. Lagi ma po prostu, tak. Grać nie umie. Tłumaczy się, że lagi ma.
No, no ale elegancko.
Kurde.
Co ty tam chciałeś zrobić?
Chciałem sksuć.
A.
<laughs>
Wow, wow, wow. Ja to się nawet nie zbliżam. Trochę mam mało życia, widzę jak wszyscy.
Nie, ja jestem...
<laughs>
Ja akurat mam dużo życia. Bo wtedy... Czekaj, no mogłoby jakieś życie wyskoczyć, no.
Mogłoby.
Dobra, ścisnąłem dziada.
Wy się stamtąd bawcie.
Dobra, ścisnąłem go. No to za ksuja, no. Ale nie, to znaczy mówię o sobie, nie? <laughs>
Masz plusika, jakbyś chciał.
Gdzie? Gdzie jest plusik? O! Gdzie na? Jestem bogaty.
Wow, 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 wow.
Dobra, siedź sobie, ja se wrócę. To ten, to ja się idę uleczyć.
No.
Wiem, że się nie da leczyć w tym poziomie. Tej rozgrywce się nie da leczyć, wiem o tym.
Na tym chapterze.
Patrz to! Widziałeś to, co było na górze napisane?
Nie. A co było napisane?
Stupi, chyba ty.
Aha.
Jesteśmy w Polsce, mówimy po polsku, a nie jak będzie jakiś wymysł sobie wymyślał. Słowa to...
Co, zabiłeś tam tego?
No. <laughs>
A, no.
Co? Confidisu moja króla. Jaki ten?
IRC predepsuje na Slick.
Widzę, że Krecik do nas zawitał. <laughs>
<laughs> Wow!
No.
O shit. Co tu się dzieje? Już mam połowę życia, dziękuję.
Ja jestem dobry. Jestem zajebisty w tą grę po prostu, no. Gdyby nie ty...
Zresztą, no nie ma co się oszukać, wszyscy to widzą.
Ale ty, jak poprzednio nagrałem, to ja założyłem poprzednią grę, założyłem, to wygraliśmy. A nawet dobrze mi szło. Miałem 7, 7 chyba... 13 chyba asyst?
No, co oni tam robią, no? Dlaczego się nikt nie wbije?
Miałem 7 tych, 7 zabić, 7 asyst, 7 deadów i 7 asyst.
A, no.
I 14 asyst, czy tam 13. O, chcą mnie protać, okej. Okay. You. Fucking. Jak się przebić?
B, I, T, C, H. Żartowałem, to jest plaża.
Nie. Dobrze to powiedziałeś, bo zakropkowało. Ha, <laughs> kurwa, i co?
No, i się odpisał. <laughs> Bolało.
Nie bolało. <laughs> Szukam jakąś ciętą ripostę.
No,
I co z tego, że mnie zreportują? Co im to da? Chyba bana za to nie dostanę.
nie? Chyba tak.
Za co?
Za darmo.
Za to, że grać nie umiem? To tak mi dobrali przeciwników, że ja lamię? Dobra. Ja nie muszę w to grać, mogę dostać bana. Mam patrz ile mam kasy, kurde, człowiek mam...
No ja mam laga.
Co mogę sobie kupić? Kupię sobie to. Mam dużo hajsu, to sobie kupię to. Dobra, i coś sobie kupiłem, mogę latać. Mam nagranych tyle odcinków, człowieku, że przez tydzień nie muszę nic robić. Dzisiaj nie wrzucę, bo mi się nie chce. O. No jak zwykle go rozcięło po prostu. O, łączy się. O, łączy się.
No jak to jest, jak się ma internet z Dirta?
Także tam widzę cudownie, wyrzuciło mnie.
No widziałem właśnie, znaczy ten, nie, znaczy nie ciebie, tylko w sensie cały czas mi tylko pikało w słuchawce.
No, i tak to pewnie miałbym 3 trupy. No ale oczywiście. Po co?
Każe mi wyjść z gry. Jeżeli tak zrozumiałem.
Dobrze rozumiałeś.
A wiesz, a trochę angielski liznąłem przez te 5 lat w... Nie, 3, 4 lata w technikum i
No tak.
3 lata w tym, w gimnazjum. Znaczy w gimnazjum nie miałem angielskiego, zacznijmy od tego. <laughs> Tam nic się nie robiło. No tak, wchodzisz gdzieś na ten i po prostu ci cisną, wyjść z gry, coś tam, ten, weź tam, standard. Bo myślą, że umieją grać. No tak, tak.
Wow! Uważaj, bo zginiesz.
Widzę. Zwiałem, zwiałem, zwiałem.
No, ja właśnie umarłem.
O, mam ten żyćko, mogę zebrać.
Wow, quadra kill.
O!
Brawo, quadra.
Brawo, kwadra. <laughs>
<laughs>
Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to tam jest... Był film, jak jeden z takich typów, co nagrywałem z nim, zrobił kwadrę i osoba z druga z... Osoba druga, czyli pan skarpetkowy. Historię skarpetkowego możecie poznać, wystarczy, że będzie... W sumie kiedyś wrzucę ją na Facebooka albo jakoś powiem.
O, chyba zginąłeś.
No, dobra, teraz mam więcej czasu do powiedzenia, bo tak to musiałem gadać i grać, a tak to mogę mówić. No i było powiedziane, że strzelił kwadrę i nagle on się po jakichś paru sekundach, brawo kwadra.
Aha.
Tłumaczył się tym, że odszedł od komputera. Spoko, jego komputer był u mnie w tym czasie.
Jasne.
Już wedle, wiesz, wedle uznania.
Wow! Co tu się dzieje?
Teraz mogę cisnąć, już jestem najlepszy.
Jesteś zwycięzcą. O, wywalamy.
Coś tutaj widzę, że... Co to jest? Sporo chrupki. Wywalacie? To widzę, że będę miał nagranie z samym sobą.
O, żyję.
Ja też.
Tym razem. No, ale mnie znowu wywaliło, więc wiesz.
Co to? Pentakill główny da Steam z laser. Co to jest?
O, ta dzida. Wow, ten skill. Dobra. Patrz, widzisz, stoję na mieczu.
I co? <laughs> Stoisz na mieczu? O nie.
Dobra, lecimy.
Co i giniecie wszyscy. Eskos coś tam TV. Pewnie też ma ten konto na YouTubie. Serdecznie pozdrawiamy. Żartowałem, <laughs> zginąłem. <laughs> Takie żałosne. Macie moje staty. Ale mam 15 asyst, to się liczy. <laughs> Mam nadzieję, że to się nie nagrało, bo nie chcę się tego wrzucać, taki trochę wstyd.
Asysty przede wszystkim.
No, najważniejsze na świecie. Nic więcej się nie liczy. Kurde no.
Wow, o.
W sumie jeszcze bym coś dzisiaj nagrał, ale mi się tak nie chce.
Przeżyłem. Ja przeżyłem.
Będę wrzucał co 3 dni odcinek.
Dobra.
Niech cierpią.
Wow, a.
Niech cierpią moi widzowie.
No chyba Weronika nie przeżyła tego jednak.
No a skarpetkowy wczoraj miał zebranie. On się już się nie odzywa.
No tak. Chyba ona nie żyje.
Chyba szuka tego. O ja! Sorry.
I tak bym tam nie dobiegł, bo ona by mnie zabiła.
Sorry, nie chciałem. Taki...
O.
O, mam trochę mało życia, muszę sobie naładować. <laughs> Tak sobie uświadomiłem, że mam full...
O, o, zabiłeś? Nie, nie zabiłeś.
Nie zabiłem, co ty. Zabiłem mnie pewnie w komentarzach by mnie zniszczyli tutaj w tym. Są takie mędy, tak grać nie umieją. Łoho, uciekłem.
Ej, dobra, bo trzeba to jednak trochę pocisnąć bardziej, bo dopiero jedna wieża.
Mamy dopiero 17 minut nagrania, co ty? LOL mi się wrzucał wczoraj 2 godziny. Nie, sorry, nie 2 godziny. 240 minut, prawie 3 godziny.
No, to nieźle. Czekaj. Ja cię zaraz zabiję. Uciekaj, uciekaj.
Wiem, uciekłem. Przynajmniej się tak wydaje. Żyćko. Okej. Jak się mówi leć? Jak ty go to mama. Papa. Chyba tak. O wiesz, cy all m, big papa.
Aj, no. Powinien być ko, okej.
Dobra.
No, wyfujcie to, no.
Call me big papa. Wiesz, za chwilę bym zginął i...
Call me Big Papa.
Nie, Ewelinka, co ty robisz?
Nie ma jak to trafić na jakichś frajerów, którzy próbują cię zreportować. Całe życie na propsie.
No dawaj, teraz to. O, mógłbyś trafić.
Sorry. <laughs> Ale zaraz by się pultał, że o, kalek.
O, teraz to uciekaj.
Czemu?
No bo go nie zabijesz?
Jak nie?
On cię zje.
Kur... Co to jest 4? Co to było? Co to było to na boku? To chrupki.
No, to są porochrupki.
Co to dało?
Nakarmiłeś poro.
Jakie poro?
Takiego małego potworka, że to chodzi.
Co latał koło mnie? A co on robił?
Nie jest, chodzi sobie.
No kurde, no. Fajny był.
Jest ciągle, widzisz ty?
Ale to nie mój. A to w sumie tak, to twój. W sensie, ale co on robi?
No, on sobie chodzi tylko.
Kurde, nawet nie potrafi trafić.
No nie, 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 dobrze. Myślałem.
O, muszę wrócić, bo muszę coś kupić. Mogę się...
Brawo. Nie, nie możesz się tu wrócić, żeby kupić.
Jak nie?
Jak wyjdziesz ze spawnu, to już nie możesz wrócić.
Muszę zginąć.
No na przykład.
Challenge accepted. <laughs> A. No faktycznie trochę lamie. Ale nie, ten na dole, ten Nasus też lami. Gorzej ode mnie. Widziałeś? Czy ciebie znowu rozłączyło? <laughs>
Widziałem, jeszcze jestem.
No to w każdym, wiesz, w każdej grupie musi być jakiś przywódca, który nic nie robi, tylko zarządza. A potem się mówi, że o, nic nie robi, że nic. No oczywiście mówię o sobie, nie?
No. O, mam 6 potek. Dobra, trzeba to szybko ogarnąć.
Kurde, co za lamus.
O! O fuck, co to było?
O, wyczułam, że chcą we mnie strzelić. Ja sobie pobiegam.
Ja to właśnie wyczułem, że zaraz umrę.
Ja też właśnie to wyczuwam, że zaraz umrzesz, a ja teraz uciekam. O, przeciwnik... Jak to było? Czyli José Arcadio Morales, on tam ma na ten, taki nick ma. A czemu niektórzy mają taki złoty nick, jak oglądam na tym? To może...
Znaczy?
No na YouTubie oglądam, że ma złoty nick.
Nie wiem.
Hmm.
A, mogę si pobiec.
Aha.
Brawo.
No nie, no to mi chodziło, bo chciałem sobie kupić coś.
A, no tak.
Kupię sobie krwawe ostrze. Jolo, stać mnie. Och, widzę, że chyba przegramy.
No właśnie.
No bo ja umarłem.
To się mogło to...
Umarłem, dlatego wiesz, cisną was.
On mnie zacina teraz. Zabawnie.
Dobra, inhibitor zniszczony. Nie, to nie jest inhibitor. Co to było? Inhibitor. O, odrodziłem się, lecimy.
No bijcie ich, bijcie, bijcie, no. Co to jest?
Już. Już, już, bijemy.
Co ta Ewelinka robi? Ja tu ultuję, ona stoi sobie.
Masz. A masz. To był głupi pomysł. Dobra, dobra, dobra. Ściśniemy dziadów. O. No i co? No i co, Ksuju? Kurwa, KS jełopie.
<laughs>
Kurwa. Cweluchu.
O, zawaliście, 5 FPS-ów. Wow, zaraz zginę, nic nie widzę. Wow, nie wiem, gdzie mam postać nawet. Ha, uciekaj, ja nie mogę, nic nie widzę.
Za Ksucie jest raport?
Nie wiem, czekaj, ja mam 1 FPS i nic nie widzę.
Mm. Jak się twoja mama krzyczy? Szysz? Jak to się...
Czekaj, 5 FPS-ów, może? 7. No fuck, tak się nie da grać, no.
O kurde. Dobra, czekaj. O, próbował mnie ścisnąć, ale dałem mu radę. Muszę zginąć, bo mam hajsu troszeczkę.
Ja mam 900, ale
Mam 1064.
nic nie mogę zrobić, bo... A, nawet nie wiem, co ja tu robię. Co ja tu robiłem? Przestałem pod wieżą dopiero co.
Co, cofnęło cię?
Nie. Przerzuciło mnie tam, nie wiem, jakim cudem.
Stałem pod wieżą, a to mnie tam doprowadziło. No jak ja mam jeden, wiesz, jak ja mam 1 FPS czy 10, no to...
Naprawdę, jak nagrywasz, masz taki tyle FPS-ów?
Teraz.
O kurwa. To ładnie.
Normalnie to mam elegancko, a teraz coś...
No bo nagrywasz.
I na początku też miałem dobrze, ale teraz mam nagle, wiesz, jakieś 5. Wow, teraz jak wstałem, no to zawaliście, to mam... Aha, Hanan go nie zabiło. No, nawet go nie zabiłem. Po prostu...
Fajnie, zginąłem.
Ja nawet tamtego nie zabiłem, nie wiem jakim cudem. Spokojnie.
Masz ale laga masz czy to, czy masz tylko gra ci laguje? Dobra.
O, laguje mi gra co chwilę.
Dobra.
Chciałem...
Dzięki za oglądanie.
<laughs> To była masakra.
Nie wrzucę tego. Nie musicie prosić, nie wrzucę.
No.
Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Ze mną był.
No i IsoCreator.
No i IsoCreator się ładnie pożegna, ja też się pożegnam.
No, siemano.
Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Na razie się ma, cześć, pa. W opisie będziecie mieli adnotację do mojego kanału u niego, a u mnie też będzie, już niech będzie. Dobra, dzięki, na razie, cześć, pa.
No, siemano.